Zapraszamy po bezwypadkowe Berlingo. Dodam więcej, żaden element blacharski nie był lakierowany. Drodzy Państwo, chciałbym Państwu zaprezentować samochód. Jest to Citroen Berlingo z 2015 roku, silnik 1.6 HDi. Mamy tutaj dowód rejestracyjny, dzięki któremu sprawdzimy historię pojazdu gov.pl, numer rejestracyjny, numer VIN oraz data pierwszej rejestracji 05.08.2015 rok. Samochód ma nowe badanie techniczne ważne oraz ubezpieczenie. Jak widać, jest zarejestrowany tu w Elblągu. Auto prezentuje się świetnie. Mamy tu czujnik lakieru. I teraz sobie razem sprawdzimy powłokę lakierniczą na tym samochodzie. Przy okazji z bliska, drodzy Państwo, mogą się Państwo przyjrzeć, jak wygląda lakier, jak jest utrzymany. Samochód naprawdę nie ma żadnej rdzy, wgniot oraz rys. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Opony tył bardzo dobre. Przód bym powiedział, że są dobre. Ewentualnie te przednie opony dla świętego spokoju wymienić. Lakier na całym samochodzie pokazuje tak od 80 do 100. Zobaczcie, jak wygląda lakier. Wszystkie szyby oryginalne z jednego rocznika. Drodzy Państwo, na leef.pl będzie można zobaczyć cenę tego pojazdu oraz inne informacje. Zobaczycie również tam inne nasze samochody. Serdecznie zapraszam lub zapraszam do Elbląga, ulica Bociania 2. Tutaj jest delikatna wgnioteczka. Nie wiem, czy to widać, ale to takie naprawdę minimalne.
Teraz patrzymy tu z drugiej strony. Tak jak Państwo widzą, lakier oryginalny. Samochód świetnie utrzymany technicznie. Posiadamy książkę serwisową. Książka serwisowa prowadzona była do stycznia 2025. W styczniu 2025 był wymieniony rozrząd w tym samochodzie przy przebiegu 141 tysięcy. Tak pod maską samochód się prezentuje. Również był wymieniany olej przy tym przebiegu 141 tysięcy. Nie wiem, czy tu Państwo widzą. Silnik suchy, nie widać tu wycieków oleju. Turbo suche. Pasek linowy również pewnie był zmieniany, bo widać, że tam jeszcze kod kreskowy na nim widać, nie starł się. Pokażę Państwu teraz bagażnik tego samochodu. Tutaj nie widać, żeby ten samochód służył jako firmowy do wożenia towarów, bo podsufitówka, tu wszystko naprawdę bardzo ładnie wygląda, nie jest zniszczona, proszę zobaczyć. Tak samo tutaj. To wszystko dobrze wygląda, tu plastiki delikatnie są porysowane, ale to już są rzeczy nieuniknione. Walizkę się wstawi, to można porysować. Te fotele oczywiście są kładzione, można je zdemontować całkiem, jest wtedy przestrzeń bagażowa. Zobaczcie, jak ten samochód wygląda. Wszystko jest w nienagannym stanie.
Przebieg teraz obecny tego samochodu to jest, już patrzę, bo zapomniałem,
Dzisiaj, gdyby nie było Funduszu Medycznego. To są fakty. I gdyby od początku ten fundusz robić, to by tego właśnie nie było.
152 tysiące ma przejechane ten samochód. Tutaj mamy również książkę serwisową i ta wymiana rozrządu, co była 141 tysięcy, jest również tutaj pieczątka. Tutaj w 2024 był robiony również przegląd. Tu również mamy przeglądy. Także przebieg jest w 100% udokumentowany. Słuchajcie, jak ktoś uwierzy, że był wymieniany ten rozrząd, to proszę go nie wymieniać. Jak ktoś nie wierzy, wymienić sobie dla świętego spokoju. Tutaj tył naprawdę też jest zadbany. Tapicerka niepoprzypalana, niepodarta. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Oczywiście tapicerka z możliwością montażu fotelików Isofix. Drodzy Państwo, przyjeżdżając do nas, chętnie pojedziemy również do Waszego mechanika, czy na stację diagnostyczną na terenie miasta i okolice. Zapraszamy, samochód jest zarejestrowany, ubezpieczony. Można bezpiecznie nim się poruszać po naszych polskich drogach, bez ryzyka kontroli policji. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Naprawdę jest bardzo ładny samochód. Oczywiście klimatyzacja, otwierane szyby przód. Wyposażenie jest takie, powiedziałbym, podstawowe. Ma jeszcze tutaj tempomat, ale Berlinga. Tutaj odpalimy, tu żadna kontrolka się nie pali, jest wszystko w porządku z samochodem.
Grecko-katolicki kościół przychodzi na kalendarz gregoriański uznał przyszły papież Rafał świętego Trójcy i Wielkiej W naszej parafii jest sporo mieszanek.
Jedyne kontrolki to te od otwarcia drzwi oraz pasów niezapiętych. Przebieg, drodzy Państwo, to jest 152 tysiące kilometrów.
Ten bardzo ważne dla mnie. Tak mówi Oksana, Masowa Fundacja Ograniczeń.
Klimatyzacja załącza, właśnie ją usłyszałem, jak się włączyła. Jest 4 stopnie na plusie. To się załączyła. Radio, radio CD. Tutaj wszystko działa. Tu są też takie półeczki. Można sobie dokumenty tam włożyć. Schowek. Papielniczka, nie wiem, czy ona była używana, chyba nie.
Siedem, a już śladu
Szyby działają.
Przestraszyli
Centralny zamek, 3 kluczyki. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale to już jest model po lifcie. Ma już te LEDy tutaj w zderzaku. A więc, drodzy Państwo, zapraszamy do naszego komisu Auto Lew Lewandowski, który znajduje się w Elblągu przy ulicy Bociania 2. U nas również możesz pozostawić swoje obecne auto w rozliczeniu. Kupujemy również samochody za gotówkę. Zapraszamy do nas.